Cześć wszystkim, z tej strony Lomadi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, dla was kolejnej środowej aktualizacji. Zanim przejdziemy do aktualizacji, chciałabym wam życzyć, ponieważ jest 1 września, żebyście mieli lepsze oceny niż ja w poprzednim roku szkolnym, bo, że tak to powiem, no, to nie jest tak, że na świadectwie miałam same trójki i czwórki, miałam tylko jedną piątkę. To tak nie jest, nie? Więc no, życzę wam, żebyście mieli jak najlepsze oceny, najlepiej same piątki i szóstki. No a co? Przechodzimy już do aktualizacji i dzisiaj co zostało dodane? Po pierwsze został dodany przedmiot w sklepie bonusowym, czyli dla graczy, którzy wykupili Star Ridera Lifetime. Oraz jest nowy wyścig u... <clears throat> Jak to by przeczytać to imię? Dobra, u Jelenia. Jelenia. Jak to się nazywa? Ty masz Jelenia, Jelena, Jelenia. Ale tak, żeby zrobić ten wyścig, musicie ten poprzedni wyścig jakby zrobić, zaliczyć. Czas na kolejne wyzwanie, nie sądzisz? Ostrzegam jednak, że te zakręty są dość ostre, więc lepiej trzymaj kopyto na pulsie Milky Way. A nie wiem, czy zauważyliście, ale ktoś tutaj wbił 20 poziom. <laughs> Wreszcie, bo zachciało się komuś robić reputację. No i chodźmy do wyścigu. Zobaczmy sobie. Boże, jak to się jedzie? Okej, tutaj jakoś... Okej. O matko. Ja chcę tutaj sobie tak wolniej jechała, bo te wyścigi są zawsze takie pokręcone. Okej. O matko boska. Jakie zakręty. Gdzie tutaj? Teraz tutaj. I tutaj. Tutaj. No ma, panie no. Matko boska, jak pan jedzie? Pan to chyba... Ja pitole. No to co, chyba tak nie dostaniesz tego. No, ja nie wiem. Ten wyścig jest... Panie, jak pan to ustawił? Okej. Okay. Teraz tutaj na mościk. Okej, co ja robię, co ja robię? Nie, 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 koniec, zwolnij, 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 tak, dobry koń. I to jest koniec, nie? Nie. Nie ma końca. Nie, nie będzie końca. Jaki ten wyścig jest dziwny.
No. <laughs> I to tyle z aktualizacji, tak? No, ale dostaję jeszcze 20 PD dla postaci, więc to nie jest tak mało. A konie. <laughs> Wyzwanie working. Okej. I to jest wszystko. Oczywiście jestem takim idiotą, że nie przeczytałam tego, co tutaj pisali. Ale generalnie, no, uważam, że wyścig taki ciekawy, <laughs> śmieszny, nie? Ten początek jest dziwny. I co? Teraz jedziemy. Jedziemy do Moorland, zobaczyć ten przedmiot. To jest chyba czaprak. Ja odbieram ostatnio siodło. Przypomniałam. No i tak, a jeszcze co będzie za tydzień? Za tydzień są American Paint Horse. Tak, te American, czyli jakby są odnowione American Paint Horse'y. I wraz będzie jakiś sprzęt westernowy, coś takiego. Także fajnie. I co? A i ci, co byli na poprzednim odcinku, bądź byli na Instagramie, to dobrze wiedzą, dlaczego przez 2 tygodnie nie było aktualizacji, a czemu nie było przez ostatni tydzień aktualizacji, to wiedzą tylko osoby na Instagramie, więc zachęcam Was do obserwowania mnie na Instagramie, żeby być na bieżąco, ponieważ na YouTubie no jeszcze nie mam opcji robienia oddzielnych informacji, więc po prostu jak coś będę pisała, to będę pisała na Instagramie. I co mamy? O, mamy taki fajny czapraczek, ładny, zielony. <laughs> Powiedz nie zielony, więc zabijecie mnie, że to nie zielony. Ale... O, szybkość plus 3, plus 2 zwinność. No taki, <laughs> nie najgorszy. Także co? To wszystko z dzisiejszej aktualizacji. Nie wiem, napiszcie, co sądzicie. Ta aktualizacja jest szczerze taka krótka, ale czasami się przydadzą, tak, nie? I... No, zaczął się rok szkolny. <clears throat> No, niestety, co oznacza z tym, że aktualizacje pojawią się dużo później, ponieważ stacjonarne nauczanie i będziecie musieli pewnie czekać do jakiejś 16 z aktualizacją. Także <laughs> no. I co? Dziękuję już Wam za oglądanie i będę się po prostu żegnać. Do zobaczenia, cześć i pa!